Siemanko, witam serdecznie na moim kanale w ten piękny, słoneczny dzień. Dziś czas wrócić do jednego z bohaterów, który przez długi, długi okres czasu został bardzo mocno zapomniany. Bohater, który jednocześnie kiedyś trząsł wszelkimi arenami, teraz jest rzadziej używany, a warto jest go zrobić, szczególnie jeżeli jesteście graczami free to play. Z tego względu, że jest on bardzo niski w kosztach, jeżeli chodzi o rozwój broni na poziom 600 oraz potrafi zrobić naprawdę duże zamieszanie i jego wytrzymałość na arenie jest naprawdę niebywała. A mowa tutaj o nikim innym jak o Oberonie. I dlaczego Oberon jest taką wyjątkową postacią, którą wielu graczy nie doceniło, a która najprawdopodobniej pojawi się w najbliższej mecie na arenach? I już Wam mówię. Pierwsze jest to aktywny skill Nawałnica Ostrzy, czyli Oberon kręci ostrzami, blokując wszystkie obrażenia i czary osłabiające na 3 sekundy. Za każde zablokowane uderzenie w tym okresie odzyskuje 25 energii, następnie uwalnia przed siebie falę energii, zadając 120% obrażeń wszystkim celom w zasięgu. Te obrażenia są, powiedzmy, nieistotne. Bardziej istotne jest to, że jest w stanie, będąc na pierwszej linii, zablokować atak przeciwnika i tym samym wydłużyć sobie zdolność życia. Następne mamy bliźniacze ostrza, czyli Oberon używa autoataków, zmienia ostrza, aby wywołać różne efekty. Lewe ostrze usuwa energię, natomiast prawe ostrze zadaje obrażenia od maksymalnego procentu zdrowia, jaki dany posiada. Trzecie, kłębiące ostrze, czyli Oberon tnie bliźniaczymi ostrzami, zadając 4 razy 60% obrażeń celowi i zwiększa swój unik o 35% na 3 sekundy. Czyli spójrzcie, aktywka druga daje nam pewnego rodzaju, można powiedzieć 100% dodge'a na obrażenia i czary osłabiające przez 3 sekundy, bo mniej więcej tyle właśnie trwa casting tego skilla. Następnie mamy kłębiące ostrza, które zwiększają o 35% unik na 3 sekundy. A na samym końcu mamy jego super umiejętność, czyli powrót do domu. Oberon rzuca ostrzami w najdalszego przeciwnika na polu bitwy, po czym znika. Podczas lotu bliźniacze ostrza zadają 250% obrażeń wszystkim wrogom na swojej drodze. Gdy ostrza dotrą do celu, zatrzymuje się na 1,5 sekundy, a następnie zdaje 100% obrażeń. I teraz to, co jest ważne, to w momencie, kiedy mamy broń przebudzoną, przejdźmy sobie właśnie tutaj do broni, to spójrzcie. Powrót do domu, czyli właśnie tak się nazywa ta nasza super umiejętność, zwiększa unik o 75% na 8 sekund. <laughs> Czyli mamy de facto 3 skille powodujące bardzo mocne zwiększenie uniku u tego bohatera. Więc jeżeli nie zostanie on zatrzymany przez jakąś postać, to naprawdę potrafi bardzo długo stać na polu bitwy, walczyć i praktycznie nie jesteśmy w stanie nic mu zrobić. A wielokrotnie na wysokich arenach widziałem, jak ten bohater potrafił wysolować cały team z tego względu, że był dobrze ustawiony i po prostu siał zniszczenie. Na poziomie 500 Oberon, kiedy użyje pierwszą umiejętność, o której mówiliśmy, zwiększa o 35% swój dodge na 3 sekundy. Czyli mamy tutaj nawałnica ostrzy, czyli wcześniej mieliśmy po prostu to, że był w stanie zablokować wszelkiego rodzaju ataki, a dodatkowo po użyciu tych ataków ma jeszcze zwiększony dodge o 35%. A na poziomie 600 to w momencie, kiedy użyje bliźniaczych ostrzy, energia, którą usuwa z celu za pomocą lewego ostrza, będzie bezpośrednio przesłana do Oberona, a nieuchronne obrażenia zadane przez prawe ostrze będą leczyły Oberona tą wartością, za którą zada obrażenia. Czyli na poziomie 600 zyskuje on dodatkowo opcję self-healingu. I z tego względu ta postać jest taka niesamowita. Ponadto Oberon dodatkowo jest jednym z najtańszych do wybudowania wojowników. Koszt Soulstone, Infinity Soulstone to jest 0 lub 6, jakoś tak. Więc jest to bardzo niewielka ilość. Więc jeżeli ktoś jest graczem free to play i chciałby mieć swoją pierwszą postać zrobioną na poziom 600 bez wydawania dużej ilości, znaczy bez wydawania dużej ilości, bez wydawania de facto na to pieniędzy, to jak najbardziej polecam tutaj Oberona. Jeżeli chodzi o ekwipunek, no ja oczywiście teraz nie mam na nic założonego, ale jeżeli budujemy Oberona, to jest właśnie na niego najlepszy build. Czyli zakładamy runy wiatru plus do tego Magatamę i z tego względu, że runy wiatru skracają czas odnowienia umiejętności o 15% każda, czyli mamy tutaj o 45% skrócone cooldowny na jego aktywnych skillach, a przypominam, że te aktywne skille są naprawdę na tyle Istotne, żeby jak najczęściej nim mógł spamować, żeby jak najczęściej miał zwiększony dodge, zwiększone szanse na wszelkiego rodzaju uniki i zatrzymywanie obrażeń. I każdy autoatak zadawany ma obrażenia zwiększone o 70%. A oczywiście Magatama, kolejny item, który pozwala na skrócenie czasu umiejętności aktywnej o w tym wypadku 48%. Jeżeli chodzi o boskości, no to zdecydowanie najlepszy build według mnie na chwilę obecną to jest ten tutaj. Czyli w pierwszej kolejności mamy za każdym razem, gdy ten bohater uniknie ataku, zwiększa szybkość ataku o 20% na 3 sekundy. A pamiętajmy, że ma tutaj <laughs> bardzo dużo opcji do unikania wszelkiego rodzaju obrażeń, więc ten unik bardzo często jest aktywowany, przez co właśnie pełnia księżyca jest aktywowana. Następne, bliźnięta. Po otrzymaniu umiejętności uzdrawiającej następuje dodatkowe odzyskanie 6% zdrowia. Czyli jak już mamy poziom 600, to zdecydowanie rekomenduję właśnie ten skill. Jeżeli nie mamy jeszcze 600, tak jak ja nie mam, to najlepiej jest wziąć tutaj ten format, aby uniknąć pierwszego obrażenia na wszelki wypadek, gdybyśmy mieli go ustawionego w drugiej linii frontu, bo wtedy jeszcze nie zdąży zakręcić ostrzami, aby uniknąć ataku, bo najpierw przesuwa się do przodu, co się przekłada na to, że w tym czasie może otrzymać obrażenia. I w centrum uwagi, czyli ataki bohatera nie mogą być unikane. Dodatkowo podczas walki każdy 1% celności bohatera jest zamieniany na obrażenia krytyczne. Więc ten tutaj aspekt jest najlepszy pod kątem zwiększenia obrażeń z jego strony. Oczywiście można wybrać zręczność, ale słabo to wyglądało. A oczywiście też można wybrać przetrwanie, ale po testach powiem szczerze, że <laughs> te trzy tutaj, które są, najlepiej wypadały. I jeżeli chodzi de facto o broń i kolorystykę broni, to najlepszą opcją jest tutaj kolor pomarańczowy lub zielony. Z tego względu, że na pomarańczu oczywiście zadajemy zwiększone obrażenia. Na pomarańczu oczywiście zadajemy zwiększone obrażenia do przeciwników znajdujących się na froncie, a ich chcemy jak najszybciej ściągnąć, w sensie na pierwszej linii ataku. Natomiast zielony z tego względu, że jeżeli jakikolwiek bohater z pierwszej linii żyje, to jego obrażenia są redukowane o 24%. A przypominam, Oberon, mimo tego, że jest wojownikiem, to ustawiamy go właśnie na pierwszej linii, więc de facto dopóki on sam żyje, to cały czas ma redukcję obrażeń otrzymywanych od przeciwników o 24%.
Procent. Dla hardkorów kolor niebieski, czyli aby zwiększyć obrażenia fizyczne otrzymywane przez przeciwników. Natomiast z autopcji dwa pierwsze sprawują się najlepiej. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o Oberona. Mam nadzieję, że ta postać Was zaintryguje, zaciekawi i będziecie chcieli ją wybudować na poziom 600. Jest u mnie zdecydowanie na liście do zrobienia w przeciągu najbliższego półtora miesiąca. Także wtedy z całą pewnością pojawi się o nim dodatkowy materiał pokazujący go już w akcji. Dziękuję Wam bardzo wszystkim za uwagę i do następnego materiału. Cześć!